Kolejna część zadania cement dla regionu. Zostało nam jeszcze dostarczyć na Wyspowe Jezioro i Wyspę Drummond po dwa razy cement, więc przechodzę tutaj do wyspy Drummond, bo mam tak po drodze. I ja mam taki jeden problem, bo mam mało paliwa, a stacja jest za jakiś czas dopiero, więc mam tylko nadzieję, że mi wystarczy. Jeszcze chyba nie miałem takiej sytuacji, żeby mi zabrakło paliwa, ale jak nigdzie nie utknę na dłuższy czas, to powinno mi wystarczyć. Mam teraz 90 litrów. Kolejne jakieś błoto i w sumie teraz to mi się wydaje, że na spokojnie dojadę do tej stacji. I udało się na szczęście. Zahaczyłem się trochę o pień. Spróbuję jakoś wyjechać. Wow, było blisko, żeby to mi wypadło. Dobra, chyba się udało, ale było przez chwilę dość niebezpiecznie. Jestem już na miejscu i zrobię to samo co ostatnio, że odłączę tą przyczepę, tutaj rozpakuję ładunek, podłączę przyczepę i mogę rozładować ten cement z przyczepy. I przechodzę na Wyspowe Jezioro. Tutaj teraz do tartaku trzeba dojechać. Tutaj znowu jest dość długa, ale łatwa droga. O tyle dobrze, że bez żadnej przyczepy dość szybko się porusza ta ciężarówka. Jestem na miejscu i mogę rozładować ostatni cement. Udało się wykonać to zadanie.